Witamy na konkursie EuroSkills dwa tysiące dwadzieścia trzy w naszym przepięknym Gdańsku. Drodzy Państwo, jest to największy w Europie konkurs umiejętności zawodowych, branżowych, zawodów rzemieślniczych również. Wielkie wydarzenie. Tutaj na targach Amber Expo gościmy ponad sześciuset zawodników z trzydziestu dwóch krajów z całej Europy, którzy w czterdziestu trzech konkurencjach rywalizują o miano tego najlepszego. Co szczególnie istotne, jest to konkurs dla młodych, bo zawodnicy nie mogą mieć więcej niż dwadzieścia pięć lat. Zatem są to młodzi ludzie, którzy jeszcze się kształcą bądź już, y, stawiają pierwsze kroki w swojej karierze zawodowej i chcą być po prostu najlepsi. W tym roku gościmy po raz trzeci w rodzinie WorldSkills, tym razem europejskie finały. Współorganizujemy konkurencję fryzjerską, tradycyjnie już, ale w tym roku pokazujemy też coś nowego. Drodzy Państwo, w tym roku w strefie Try a Skill, e, zaproponowaliśmy stanowisko w zawodzie złotnik, jubiler, bursztyniarz. Jest to absolutne novum, ponieważ w tej dziedzinie jeszcze konkurencja się nie odbywa. My ją w tym roku pokazujemy i chcemy zachęcić organizatorów, aby taka konkurencja była na stałe właśnie na tym fantastycznym konkursie. Znajdujemy się na naszym stanowisku w formule Try a Skill, czyli w takiej formule, która umożliwia każdemu odwiedzającemu wypróbowanie swoich umiejętności. W jakim zawodzie? Złotnik, jubiler, bursztyniarz, bo w końcu jesteśmy w Gdańsku, czyli światowej stolicy bursztynu. Nasze stanowisko, y, zorganizowaliśmy wspólnie z miastem Gdańsk, y, a także z Międzynarodowymi Targami Gdańskimi i wspólnie zapraszamy właśnie tutaj, aby poznać tajniki tego zawodu, ale też dowiedzieć się coś, y, o tym wielkim s-, wielkim skarbie, jaki mamy tutaj na Pomorzu, a mianowicie o bursztynie.
Uważam, że projekty, które w tej chwili tutaj prezentujemy, są bardzo dobrą zachętą i promocją nie tylko branży i zawodu złotnik, jubiler, bursztyniarz, ale młodzi ludzie bardzo mocno są zaangażowani, zainteresowani. Myślę, że jest to szczególna i bardzo dobra forma promocji dla kontynuowania tradycji bursztynniczych i złotniczych, jak i Tego wszystkiego, co promuje światową stolicę bursztynu, jak i polskie rzemiosło właśnie, że tutaj możemy w tej chwili pokazać, że rzemiosło, które się odradza jak gdyby na nowo, jest nieodzowną częścią naszego życia. Bez rzemiosła by nie było nic, czego dowodem było odwiedziny podczas piętnastolecia Pomorskich Szkół Rzemiosł imienia Wiesława Szajdy. Tam było piękne pokazane, że bez rzemiosła nie mielibyśmy długopisów, nie mielibyśmy ubrań, nie mielibyśmy biżuterii, nie mielibyśmy tak dosłownie niczego, a tu jest ten moment, kiedy odradzamy tą tradycję kształcenia dualnego w zawodach przede wszystkim. Młodzież może osiągnąć wszystko i spełniać marzenia na każdej płaszczyźnie swoich marzeń, bo marzenia zamieniając na cele spowodują później dobre efekty w prowadzeniu działalności, wspieraniu i rozwoju kultury i dziedzictwa narodowego, jakim jest światowa stolica bursztyna, no i nasz dar Bałtyku, czyli bursztyn bałtycki.
Głównie w mojej pracy zajmuję się obróbką bursztynu i produkcją biżuterii artystycznej właśnie z bursztynem, dlatego że mieszkam w Gdańsku, a Gdańsk jest światową stolicą bursztynu. Tym bursztynem się zainteresowałam, zakochałam i dzisiaj głównie pracuję z bursztynem bałtyckim.
Tutaj odwiedzający odnajdują własną rzeczywistość. Tu wiele osób, które nigdy nie szlifowało bursztynu, raptem z chęcią do tego szlifowania podeszła. Jak jeszcze usłyszeli o walorach zdrowotnych, no to nie chcieli wyjść ze stoiska. I bardzo dobrze, to jest właśnie ten element, który wywołaliśmy z premedytacją, żeby powiedzieć coś o bursztynie, o szkole, która kształci w tym kierunku, o praktykach zawodowych, których namiastkę przedstawiamy tutaj na stoisku.
Jest to chwila, w której dużo młodzieży mogą zobaczyć świat zaklęty w żywicy bursztynowej, która równocześnie przy szlifowaniu i odkrywaniu wewnętrznej yy, postury bursztynu można określić, jaki jest wiek tej, tego, yy, tej żywicy bursztynowej.
Bursztyn bałtycki jest tym skarbem Gdańska czy okolic Gdańska, bo mamy przecież go bardzo dużo naokoło, w którym rzemieślnicy tworzą od tysięcy lat, ponieważ to jest materiał miękki, materiał, który ma w środku dużo informacji, tajemnic, jak inkluzję, jak to, że przecież pachnie. Inspirował ludzi od tysięcy lat i najstarsze pracownie archeologiczne, pracownie rzemieślnicze, gdzie przetwarzano bursztyn, mają ponad sześć tysięcy lat i są znajdowane koło Nowego Dworu Gdańskiego.
Więc bezwzględnie złotnictwo, które w Gdańsku powstało, równo szło, a może nawet jest trochę młodsze niż bursztynnictwo czy bursztyniarstwo, bo ten rodzaj rzemiosła jest obecny tutaj naprawdę od tysięcy lat. Rzemiosło, które również eksportowało swoje wyroby i półprodukty nawet do krajów południa Europy. Bursztyn bałtycki jest skamieniałą, sfosylizowaną żywicą drzew iglastych sprzed czterdziestu milionów lat i dziś znajdujemy go w różnych formach, znajdujemy go w różnych kolorach i przezroczystościach. Zdecydowanie najrzadziej można znaleźć kawałki kompletnie białe, kredowe, które rzadko ktoś rozumie jako bursztyn na pierwszy rzut oka, ale to są kawałki, które są najcenniejsze i one w historii też były cenione najwyżej, białe kawałki. Ale kawałki, które mają inkluzję, potrafią bardzo inspirować i dać dużo frajdy w oglądaniu, co się w środku znajduje również.
Prezentujemy zawód złotnik, jubiler i bursztyniarz, zatem stanowiska pracy. Tutaj mistrz, który właśnie rozpoczyna swoją pracę i zwróćmy uwagę, pokazujemy, jak z tego fantastycznego, magicznego kamienia w takiej bardzo surowej formie powstają takie cuda, jak tutaj. Tu oczywiście jest mistrzostwo już najwyższej klasy, ale pokazujemy, że szkoląc się w tym zawodzie można zajść tak daleko. Drodzy Państwo, tutaj mistrz z tej strony, są też i jego uczniowie, ręka w rękę pracują. Mistrz pokazuje, uczeń naśladuje. To jest właśnie nauka w rzemiośle, kształcenie dualne, gdzie mistrz z uczniem wspólnie pracują, yy, uczniowie nabywają powolutku, małymi krokami te fantastyczne umiejętności. Pomorska Izba Rzemieślnicza Małych i Średnich Przedsiębiorstw wspiera rzemieślników. Wspieramy zarówno naszych fantastycznych mistrzów, którzy na tym stanowisku pokazują swój fach, ale także zachęcamy młodych ludzi do tego, aby kształcić się w zawodach rzemieślniczych. Po to właśnie tutaj jesteśmy. Będziemy również za rok. Mamy nadzieję, że w Gdańsku także odbędzie się kolejna edycja eliminacji krajowych i nadal będziemy promować kształcenie w zawodach rzemieślniczych. Serdecznie zachęcamy do wyboru tej ścieżki kształcenia.